No hello, tutaj RikiGaming.pl i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w F1 2014. Dzisiaj jesteśmy na torze w Belgii, jest to wyścig, a więc zacznijmy. I RiKi ciska się tutaj za Alonso. Hamilton atakuje. Czy mu się uda? I przyblokowaliśmy go tam i to całkiem ostro, a Alonso co jedzie wolniej niż RiKi. Chociaż to ten sam zespół. RiKi ma nad nim przewagę. Wyhamowanie do zakrętu i niestety Alonso odpuścił i RiKi jedzie na pierwszej pozycji w tym wyścigu.
Pierwsze miejsce, dowieźmy je do końca.
Tor raczej prosty. Ale teraz będziemy musieli odpierać ataki innych kierowców. To będzie trochę denerwujące. Bardzo długi tor, aż 7 km. Więc to jest zdumiewające, jakie tory potrafią tworzyć. Tor prowadzi... Dobra, zaraz dokończę, ale teraz atakuje nas Alonso. Czy mu to wyjdzie? Na razie odjechał. I przycisnął go tam Hamilton i czy Hamiltonowi się uda, czy jednak Alonso? Jednak Alonso. A więc zaraz skończymy pierwsze okrążenie i zaczniemy od razu piąte, zjazdowe.
Okno boksu jest otwarte. Jedź w tym okrążeniu.
Nic się ciekawego nie działo, oprócz tego, że Alonso został wyprzedzony przez Mercedesy. A my dalej jedziemy na pierwszej pozycji. Tor prowadzi przez las, jak sami możecie teraz zauważyć. Wjeżdżamy w ten niby lasek.
Tutaj duplet Mercedesów próbuje atakować nas ciągle. Ten tor ma po prostu koszmarny wjazd na pit stop. Jest tak wąski, że... Dobra, przyznam wam się, użyłem powtórki, bo nie udało mi się zjechać na ten pit stop. No, ale zaraz zobaczycie taki mały przeskok ekranu, bo... No, zobaczycie przeskok ekranu po prostu, bo wyciąłem tą powtórkę. Tutaj Rosberg nas wyprzedził, a więc zdumiewająco, ale czy teraz nam się uda?
Rozgrzewaj opony, rozgrzewaj opony.
Koło w koło z Rosbergiem i Rosberg niestety odpuścił.
Dobrze ci idzie, zaczyna nam się wieść. Jesteśmy o 4 miejsca wyżej niż przewidywaliśmy. Musisz wjechać do boksu pod koniec okrążenia.
Opony się trochę już zużyły. Ale teraz Mercedesy będą próbować, bo jest dosyć dłuższa prosta. Dosyć długa prosta. Czy im się uda? Nie, nie udało im się. Dohamowanie do szykany i tutaj widzieliście przeskok ekranu. No i teraz nam się udało wjechać poprawnie na pit stop. A więc jest dobrze. No i tutaj proszę szybką zmianę.
Dawaj, dawaj.
No trochę wolno, więc nie jestem zadowolony. Czasami ta 1/10 przesądza o wynikach wyścigu.
Tor jest czysty, tor jest czysty.
Ale mam nadzieję, że nie w tym przypadku. Przed nami teraz jedzie Perez, wyjechaliśmy na 7.
Nie możesz już wjechać do boksu, więc dbaj o opony.
pozycji. Jesteśmy na 6. okrążeniu. Tutaj ta bardzo długa prosta z DRS-em, którego niestety nie mamy.
Nasze dane wskazują, że bolid przed tobą jedzie w trybie oszczędzania paliwa. Jego czasy będą nieco niższe niż normalnie. Bolid przed tobą jedzie na oponach opcjonalnych. Możemy mieć problemy ze zmniejszeniem straty podczas tej zmiany.
Z wyścigu dotychczas odpadł tylko jeden kierowca. Więc widzę, że umią jechać bezkolizyjnie na tym torze. Ten tor jest dosyć szeroki, a więc łatwo się na nim jedzie.
Twoje tylne koła są chyba zimne. Spróbuj je rozgrzać.
Ale zaraz zobaczymy, który będzie RiKi po zjeździe pozostałych kierowców, którzy jeszcze nie zjeżdżali.
4 sekundy przewagi nad samochodem z tyłu. 4 sekundy.
Widzimy tam Alonso jedzie na trzeciej albo drugiej pozycji. A za nami, o dziwo, nie widzę kierowcy z Mercedesa.
Za tobą jedzie na pełnych obrotach. Próbuje zmniejszyć stratę.
Przechodzimy do dziewiątego okrążenia. Po wyjeździe z boksów byliśmy pierwsi. A więc te 100 tysięcznych nie przesądziło o wynikach wyścigu. A Rosberg jedzie dalej za nami przez to, że Hamilton, który zjechał w tym samym czasie co ja, nie wyszedł mu za bardzo pit stop. No, jest gdzieś bardziej z tyłu. A tutaj Rosberg próbował, ale nie wyszło mu. I mam nadzieję, że już mu nie wyjdzie. Zostało 20 kierowców w stawce. Dwóch odpadło. Rosberg ciągle próbuje atakować. I kolejny atak z jego strony. Rosberg nas uderza. Kontakt. Chyba stracił przednie skrzydło. Będzie musiał zjechać do alei serwisowej. A więc tutaj, dopóki mu się uda bronić przed Alonsem, to dla nas, dopóki uda mu się blokować resztę kierowców, dla nas lepiej, bo nabijemy sobie przewagi. Ale w takim wypadku Alonso jedzie na drugiej pozycji, a więc bardzo ładnie. Pech Rosberga wjechał nam trochę w tył. Ja się cieszę, że nie uszkodził nam tutaj bolidu.
Rozgrzewaj opony, rozgrzewaj opony.
Ścinanie zakrętów, ciekawe gdzie. No dobra, 10. okrążenie. Alonso jest drugi. Ze stratą 5 sekund. A dwa Red Bulle się do niego próbują dobrać. Zobaczymy, czy im się uda.
Tutaj bardzo długa, prosta, nawet nie ma co na niej komentować.
Vettel jest 5 sekund za nami, 5 sekund.
Moim zdaniem dołączenie tego kierowcy do zespołu Ferrari było dobrym posunięciem ze strony inżyniera, ze strony zarządu Scuderia Ferrari, ponieważ naprawdę osiągnie im dobre punkty, bo jeździ prawie ciągle na pierwszej pozycji. A tutaj nie zauważyłem, Vettel wyprzedził Alonso, więc sensacja. Alonso jedzie na trzeciej pozycji, a Vettel nam się tutaj wepchał na drugą i teraz on nam będzie zagrażać. Wow, wow, wow. Tutaj bardzo niebezpiecznie uderzyliśmy lekko w ścianę, ale na szczęście nic się nie stało. Było to bardzo groźne. Jeżeli byśmy uderzyli w tą ścianę trochę z większą prędkością, to nie wiem, czy byśmy przypadkiem nie skończyli wyścigu. Jesteśmy już na ostatnim okrążeniu w tym wyścigu. Raczej mamy już bezpieczną pierwszą pozycję, no chyba że się jeszcze coś wydarzy. I mam nadzieję, że teraz Alonso w strefie DRS uda mu się wyprzedzić Vettela. I będzie dublet z Ferrari na czele. Mam też raczej z Ricciardo nie będzie miał tu problemów, bo objechał mu całkiem ostro. Czy wyprzedzi Vettela? Teraz patrzy na minimapkę i jedzie z nim łeb w łeb. Ale nie, niestety Vettel jedzie na drugiej pozycji. Może jeszcze gdzieś mu się uda. Wierzymy w Alonso, ale no nie wiadomo. Teraz jeżeli byście mieli oglądać cały ten wyścig, to by on trochę zajął, bo on jednak krótki nie był. Jedno okrążenie to się przejeżdża 2 minuty, dlatego wam go aż tak skróciłem. Zobaczymy tutaj znowu błąd i znowu prawie uderzyliśmy w tamtą ścianę. To były raczej bariery, nie ściana.
No i tutaj zaraz będzie ostatnia szykana w tym wyścigu, ostatnie zakręty. Bardzo wolne. No i ostatnia prosta. I RiKi zdobywa zwycięstwo w wyścigu w Belgii. A więc bardzo dobry wyścig dla kierowcy Ferrari. Nowego kierowcy Ferrari. Jego kolega z zespołu Fernando Alonso jest trzeci.
Co za wspaniałe zwycięstwo! Zasłużyłeś na nie! Dobra robota!
Ja się bardzo z tego cieszę.
Wciąż jesteś na pierwszej pozycji w klasyfikacji kierowców.
209 punktów, a więc całkiem ładnie. Scuderia Ferrari ma 207 i traci tylko 5 punktów do Mercedesa. Ale dobra, teraz trochę triumfu z okazji pierwszej pozycji. Czy my przypadkiem nie mieliśmy napisane tam na plakietce RiKi? Jeżeli tak, to bardzo fajnie. Ale dobra, ja się już z wami tutaj pożegnam. Komentował dla was RikiGaming.pl. No i na razie.